Co, Bobuś?
Nigdzie nie jedziemy. Pojedziemy jak wróci.
Co się tam zobaczyła? No chodź tu, Rosa, chodź. No chodź. Nie wolno. A, a. Nie wolno, Roska. Nie wolno. Hehe. A, ty to jesteś szybki. Mówiłam, coś będzie skakać jebut ją. Nie wolno. Nie wolno, nie, nie, nie. Nie wolno, Rosko. A czemu tam solniczka leży? A, bo Moni wlazła na szafki, ta. Hm. Nie wolno. Nie wolno, nie, nie. No, ta znowu tam wlazła, kręgosłup se skręci. Rosa, nie wolno! Nie, e. Nie wolno. Ja wiem, że chcesz się bawić, ale króliczki się tak nie bawią. Rosa! Roska, nie wolno. Rosa! Czy ty się kiedyś będziesz słuchać? Nie wolno. O, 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 babuś dobry.
No tak, tak, tak też się dobrze boisz ich. O. Co, Moniulek, tak patrzysz? A gdzie jest Kika? Gdzie jest Kika? Hmm? Tu jest Kikunia. Tu jest. Cześć, Beluś. A kuku. O, o. Następny do koszyka chętny. Widziałeś, Felek? O, o. A ty gdzie tam włazisz? Gdzie tam włazisz? Kiku? Nie wolno. Nie wolno, Rosa. Co, Bobuś, co? Jeszcze ty mój. Nie wolno, Rosa, nie wolno. <laughs> Jaki kolek tam siedzi? Tak. Aj, ale burdel się zrobił. Roska, nie wolno. Nie, Roska. Dobra, starczy. Nie, Monia? <laughs> No to biedna tam siedzi. Co, Kikuś? Kiniu, Kiniu. Tak, taka wystra... Tak lecie lepiej już. Bida. Kurde, mamy zwierzyniec totalny. O. Nie wolno, Rosa.